To jest starszy model gimbala D J I Osmo Mobile S E, egzemplarz, który jest cały czas w sprzedaży, gimbal sprzed kilku lat, ale niezależnie od tego, czy jest to nowy Osmo Mobile, Insta trzysta sześćdziesiąt, Hohem, czy jakikolwiek inny gimbal do smartfona, to sposób pracy i tryby pracy tego gimbala, takie podstawowe, są niezależne dla każdego z rodzajów gimbali. I dzisiaj zobaczymy sobie, na czym polegają takie trzy podstawowe tryby w gimbalu i jak nagrywać przy pomocy tych trybów. Zaczynamy. Gimbale mogą różnić się trochę kształtem od siebie, na pewno różnią się aplikacjami, funkcjami w aplikacjach, różnymi dodatkami, jak takie moduły doczepiane na przykład w modelu Osmo Mobile siedem P, ale te podstawowe tryby, czyli tryby, którymi nagrywasz, są takie same dla każdego z tych gimbali. Zazwyczaj wybiera się je po prostu z menu. W różny sposób to wygląda. Czasami jest to menu takie, gdzie trzeba przeklikać, masz mały wyświetlacz, tak jak w przypadku Osmo Mobile S E. W Insta trzysta sześćdziesiąt nie mamy wyświetlacza, mamy kontrolki, które pokazują nam tryby pracy i przejdziemy sobie do tego, aby przejść przez te trzy takie podstawowe tryby. Zaczynamy od trybu najbardziej popularnego i takiego, którego najczęściej się używa, czyli jest to tryb tak zwane śledzenie. Tutaj na tym gimbalu mamy go zaznaczonego w formie ikonek takich, gdzie pokazuje nam po prostu wyświetlacz elipsy takie pionową i poziomą, co oznacza, że gimbal pracuje w zakresie takim, że pochylając rękę do przodu, gimbal podąża za ruchami naszej ręki, a przekręcając rękę w prawo lub w lewo, gimbal również podąża za naszymi ruchami, czyli pracuje w tych perspektywach w pionie i w poziomie, czyli jest w tak zwanym właśnie trybie śledzenia. To się sprawdza w praktyce. Najczęściej użyjesz tego trybu po prostu spacerując z gimbalem przed siebie i nagrywając to, co widzisz, czyli taki trochę point of view, czyli widok z twojej pierwszej osoby, kiedy idziesz i pokazujesz po prostu to, co widzisz, lub też wykonujesz delikatne kadry, e, pokazując na przykład górę, dół, czy też coś, co się dzieje po bokach. Zaraz pokażę Ci, jak to wygląda w takiej krótkiej scence tutaj w lesie zarejestrowanej. Ustawię sobie w telefonie po prostu aplikację aparat i z tej aplikacji będę nagrywać wideo. Tutaj włączam właśnie podgląd też nagrywanie ekranu, żebyś widział dokładnie to, co ja widzę. Ustawiam sobie szeroki kąt, żeby mieć lepszy kadr i zrobimy sobie jedno z takich pierwszych ujęć w tym trybie właśnie śledzenia, więc po prostu będzie to ujęcie, że przemieszczam się do przodu. Idę sobie powoli z gimbalem i nagrywam to, co jest przede mną. Poruszam się miękko na nogach i po prostu idę sobie do przodu i nagrywam to, co widzę. Może to być na przykład nagrany jakiś spacer po mieście. Jeżeli przemieszczasz się akuratnie w mieście, może to być spacer po plaży, może to być spacer na ścieżce w górach. Opcji jest całkiem sporo. Inaczej jeszcze możemy ten tryb zastosować do tego, żeby zrobić ujęcie nie takie jednostajne w jednym, w jednym kadrze, tylko żeby sobie wykorzystać ten tryb i na przykład zrobić jakieś takie ujęcie, które jest nieco bardziej dynamiczne, ma nieco więcej ruchów sobie, zaraz Ci pokażę. Będę bazować na tym samym kadrze, na tej samej ścieżce, ale teraz będę chciał sobie zarejestrować Takie wejście, kiedy pokazuję najpierw to, co się dzieje na ziemi, czyli krótkie ujęcie na ścieżkę i delikatnie wznoszę sobie gimbal do góry, aż pokazuję korony drzew i piękne niebieskie niebo. I tu się idealnie właśnie ten tryb sprawdza, aby takie kadry pokazywać, gdzie mamy troszeczkę więcej ruchu wideo. Kolejnym trybem, który mamy, jest to tryb tak zwany panoramiczny, czyli w tym momencie, jeżeli sobie go włączymy, gimbal będzie poruszać nam się w zakresie tylko ruchów na boki, tak? Czyli w momencie, jak będziemy wykonywać sobie te ruchy na bok, gimbal będzie podążać za naszymi rękoma, ale w momencie, kiedy będziemy gimbal pochylać, on będzie zawieszony w jednej pozycji i nie będzie nam wykonywać ruchów pionowych, czyli tych ruchów góra-dół. To się przydaje w momencie, kiedy nie chcielibyśmy, żeby ten gimbal właśnie nam wykonywał jakieś takie ruchy przy okazji robienia kadru. Już Ci mówię, jak to wygląda w praktyce. Po prostu robiąc sobie na przykład jakieś ujęcie panoramiczne, czyli podążając z gimbalem w ten sposób, delikatnie skupiając się na tym, żeby zarejestrować ujęcie horyzontalne, nie chcemy do końca na przykład mieć tego, że przez jakiś wzgląd na to, że się poruszamy, idziemy z tym gimbalem, wykonamy jakiś delikatny ruch ręką, gdzie nam się ten gimbal gdzieś troszeczkę obsunie i zrobi nam jakieś takie ujęcie, że minimalnie się ruszy ten e, horyzont. Więc w tym momencie to jest fajne, fajne rozwiązanie, ponieważ mamy to wsparcie w postaci takiej, że jest zablokowany cały czas ten ruch góra-dół. Zobacz, jak to wygląda w przypadku takiego praktycznego ujęcia, też tutaj właśnie korzystając z otoczenia lasu. Najpierw wykorzystamy takie ujęcie, żeby sobie zrobić taki panoramiczny kadr tutaj właśnie na naszą ścieżkę, czyli ustawiam sobie w poziomie tak, jakbym chciał mieć, aby był ten kadr złapany i poruszam się do przodu z gimbalem, delikatnie stawiając kroki i robiąc takie ujęcie właśnie boczne, panoramiczne. Tutaj mam niewygodnie, bo mam śnieg pod nogami, jest nierówno i dlatego ten tryb panoramiczny jest przydatny, ponieważ więcej mam taki jakiś, więcej mam takiego skupienia na tym, jak się poruszam, jak robię krok za krokiem. W związku z tym jeszcze lepiej, kiedy mam to wsparcie w postaci tego, że mam zablokowany ten ruch tego gimbala góra-dół. Dlatego jest to taka jedna z opcji, do której ten tryb panoramiczny się przydaje. A kolejną opcją, którą można na przykład go wykorzystać, jest takie ujęcie, kiedy chciałbym sobie zrobić taki kadr od dołu, nie? Czyli w tym momencie przekręcam sobie gimbala, on automatycznie obraca mi telefon i będę chciał sobie zarejestrować takie ujęcie tutaj, kiedy idę właśnie wzdłuż ścieżki i interesuje mnie złapanie kadru tuż przy ziemi. Łapię sobie taki kadr, poruszam się, trzymam gimbal jedną ręką i w tym momencie mam pewność, że gimbal mi nie ucieka na żadną ze stron, za żadną pozycję góra-dół, tylko trzyma się właśnie tego kadru Panoramicznego. To po prostu wszystko pozwala nam uchwycić lepsze kadry i przede wszystkim zrobić bardziej płynne ujęcia. Jeszcze jedno ujęcie, w którym tryb panoramiczny fajnie się sprawdza, to jest tak zwane orbitowanie, czyli jak sama nazwa wskazuje, ujęcie, w którym orbitujemy wokół jakiegoś obiektu, tak? Mamy na przykład, nie wiem, jakąś rzeźbę, jakąś fontannę i przechodzimy z tym gimbalem płynnie, robiąc sobie dookoła tego przedmiotu ujęcie. Wtedy ten tryb panoramiczny też super nam się sprawdza, ponieważ tak jak we wcześniejszych przypadkach mamy większą kontrolę nad stabilnością tego ujęcia poziomego. Możemy sobie tutaj to zrobić na przykład na przykładzie też drzewa, które będzie naszym obiektem, wokół którego będziemy orbitować. Zobaczmy sobie, jakby to mogło wyglądać. Mamy tutaj drzewo, staramy się je utrzymać w środku kadru i w tym momencie, robiąc sobie kadr, możemy sobie wokół tego drzewa właśnie przechodzić, utrzymując je cały czas właśnie w środku kadru. Tutaj taki mały wycinek tego, tego. To się też fajnie sprawdza w momencie, kiedy nagrywamy na większym zoomie, kiedy mielibyśmy na przykład tutaj zoom piąteczkę, no to będąc tutaj i mając to drzewo na mocnym zbliżeniu, tak samo ten tryb panoramiczny pozwala nam na to, aby zachować w miarę płynność kadru i nie narażać się na te ujęcia góra-dół telefonu. W tym przypadku na wyświetlaczu ten tryb jest tutaj zaznaczony jako taka elipsa, ale w tym momencie tylko pozioma. No i przechodząc automatycznie do trzeciego trybu, takiego naszego głównego trybu, ten tryb pozwala nam na wykonywanie ruchów w różne strony gimbalem, jest bardziej taki płynny, trochę łączy te wcześniejsze dwa tryby, porusza się zarówno w pionie, jak i w poziomie oraz na boki, jest takim bardziej trybem, jak ja to nazywam, zwariowanym. Włączamy sobie go, on się tutaj na tym wyświetlaczu pojawia w formie takiej ikonki. I teraz gimbal pracuje nam w pełnym zakresie, czyli jak widzisz, dużo bardziej jest podatny na ruchy naszą ręką, jest bardziej płynny, tą prędkość można też regulować w ustawieniach i on pozwala wykonać ujęcia nieco bardziej takie zwariowane. Tutaj trzeba uważać z tym, ponieważ łatwo będzie wpaść w taki chaos, kiedy będziemy zbyt przesadzać z tymi kadrami, wykonywać je zbyt intensywnie, ale przydaje nam się to do tego, żeby na przykład oddać taki bardziej naturalny ruch naszej, naszej głowy w momencie, kiedy chcielibyśmy wykonać ujęcie z pierwszej osoby, tak? Że nagrywamy sobie jakiś taki kadr, kiedy dwa takie kadry. Jeden taki kadr, kiedy podchodzimy, na przykład stawiamy sobie telefon i podchodzimy sobie w jakiś jeden element, gdzie chcielibyśmy nagrać siebie, jak podchodzimy pod jakąś, jakąś, nie wiem, rzeźbę na przykład, którą oglądamy, a drugi kadr w momencie, kiedy rozglądamy się i tak jak nasza głowa pracuje, tak jak się rozglądamy, po prostu bardziej przypomina to ruchy takie naturalne głowy, tak jakbyśmy faktycznie byli przez moment swoimi oczyma. Ale oczywiście to jest jedna z takich scenek do zaaranżowania, jeżeli ktoś chciałby się w takie coś pobawić. Zobaczmy sobie, jakbyśmy mogli to tutaj zrobić na przykładzie po prostu tego lasu. To moglibyśmy sobie zrobić takie ujęcie, kiedy na przykład właśnie podchodzimy, bardziej sobie chcemy zobaczyć, o, bardziej się odgiąć do góry, Zjechać sobie troszeczkę na dół, sobie zobaczyć z tej strony, zjechać sobie na dół. Czyli jest to takie trochę bardziej zwariowane. Albo drugi przykład, kiedy chcielibyśmy zadziałać bardziej jeszcze energicznie, na przykład wykorzystując jakiś fragment tego ujęcia z drzewem do bardziej dynamicznego klipu. Nie wiem, jesteśmy na przykład z pieskiem na spacerze, filmujemy psa, który wariuje, gdzieś się tu goni. I jeszcze dodatkowo na przykład pokazujemy drzewo, czyli możemy sobie zrobić taki dynamiczny materiał dzięki właśnie temu trybowi F P V. Zobaczmy, jakby to wyglądało. Tu mógłbym sobie zarejestrować na przykład jakiś taki zwariowany fragment, kiedy kamera podąża bardziej właśnie za drzewami. Jakieś takie, o, tutaj ze słoneczkiem ujęcie. Coś, co normalnie nie udałoby nam się zrobić, kiedy mielibyśmy te tryby wcześniejsze, ponieważ on by tak szybko nie reagował. Jest to taki jedynie przykład, wiadomo, tutaj jesteśmy w lesie, więc to otoczenie może nie do końca się nadaje na tego typu tryb, ale chodzi o to, żebyś mniej więcej wiedział, na czym to polega. Każda przestrzeń jest dobra do tego, aby sobie trening wykonać. Nawet w takim lesie możesz pierwsze kroki z gimbalem poczyniać i to, w jaki sposób powstaną ujęcia, tak na dobrą sprawę leży tylko i wyłącznie w Twojej kreatywności i w Twojej otwartości. Super się sprawdzają ujęcia w takich miejscach właśnie w tym trybie podstawowym, więc jeżeli zaczynasz dopiero tą przygodę z nagrywaniem gimbalem, no to na pewno postaraj się po prostu podziałać na tym trybie głównym, czyli tym trybie śledzenia, gdzie gimbal pracuje nam góra, dół, wykonać sobie dużo jakichś fajnych, płynnych ujęć, spróbować to pomontować, zrobić sobie z tego jakieś takie krótkie pierwsze swoje wideo. Polecam nagrywanie w trybie szerokokątnym, jeżeli nagrywasz właśnie telefonem, który ma taki obiektyw, a raczej domyślam się, że już chyba każdy ma. Wtedy fajnie nam nadaje dodatkowej dynamiki to, co się dzieje tutaj wokoło w tym szerokim kadrze, i inne tryby również można jak najbardziej w takich przestrzeniach potrenować lub wyjść z gimbalem na miasto. Najważniejsze jest to, aby ćwiczyć i próbować i regularnie bawić się z tym, co oferuje Ci właśnie gimbal do smartfona, żeby poznać jego funkcje i po prostu przyzwyczajać się do tych trybów pracy. Dzisiaj pokazałem Ci trzy podstawowe tryby pracy gimbala D J I Osmo Mobile S E, starszy model, cały czas w sprzedaży, ale tak jak wspomniałem na samym początku materiału, jest to, są to tryby, które również znajdziesz w gimbalach nowszych. Są to takie podstawowe tryby pracy gimbala, który każdy użytkownik gimbala do smartfona powinien posiąść, poznać, ponieważ jest to taki absolutny fundament i absolutna podstawa. Zapraszam Cię do innych moich materiałów, które znajdziesz na tym kanale i widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia i powodzenia w nagrywaniu.